Pierwszy z tych autobusów dzisiaj witamy tutaj na Placu Gołębim, na wrocławskim rynku. Piękny, nowoczesny, przegubowy autobus Mercedes Citaro. Takich autobusów, tylko nie elektrycznych, już we Wrocławiu mamy, mamy wiele. Wrocławianie te autobusy bardzo polubili. Duże, masywne, pięknie prezentujące się w tych wrocławskich barwach. Te, które już dzisiaj jeżdżą, przypomnę Państwu, że spełniają najwyższe środowiskowe normy Euro sześć, no a te będą autobusami elektrycznymi.
M P K wielokrotnie testowało autobusy elektryczne, natomiast ten pierwszy model i kolejnych dwanaście, które do nas dojadą, będą pierwszymi, które będą obsługiwały stałą linię, linię średnicową, linię K, o której wspomniał pan prezydent. Cieszymy się bardzo, bo te pojazdy znamy. Model Citaro jest, w, obsługujemy ten model, eksploatujemy go od wielu, wielu lat. Teraz do tej sprawdzonej formuły, do tego sprawdzonego modelu dołączamy najnowocześniejszą technologię. Sam projekt warty pięćdziesiąt dwa miliony złotych poza dostawą autobusów zawierał w sobie również wykonanie niezbędnej infrastruktury. Tą imponującą infrastrukturę możemy zobaczyć na zajezdni Obornickiej. Jest tam bramownica do ładowania dziesięciu autobusów, do tego dwie mobilne ładowarki. Po raz pierwszy we Wrocławiu ładowarka do szybkiego ładowania na pętli Kamieńskiego.